Dzień dobry, witamy dzisiaj specjalne wydanie programu poświęcone temu wydarzeniu, które zmroziło opinię publiczną na całym świecie, ale głównie w Polsce, bo myśmy się zdążyli już nacieszyć tym, że mamy polskiego papieża, tak wtedy mówiliśmy, papieża Polaka, Karola Wojtyłę, Jana Pawła drugiego. I rzeczywiście ja jako dwunastolatek obserwowałem dorosłych, obserwowałem ich reakcje, obserwowałem zmiany, które zachodziły bardzo gwałtownie w tamtej P R L-owskiej rzeczywistości. Zawiązywał się Związek Zawodowy Solidarność, ludzie zaczęli chodzić z podniesionymi głowami i wszystko wydawało się iść w dobrą stronę. I nagle padła ta wiadomość w ciągu dnia, powtórzył ją też dziennik telewizyjny, że oto na placu Świętego Piotra turecki zamachowiec strzelał do polskiego papieża.
trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku na placu Świętego Piotra, w, przed Bazyliką Świętego Piotra na placu, turecki zamachowiec Ali Agca, który był związany z turecką organizacją terrorystyczną Szare Wilki, na zlecenie wywiadu komunistycznego bułgarskiego, czyli na zlecenie K G B, usiłował zamordować Jana Pawła drugiego. Dlaczego usiłował zamordować Jana Pawła drugiego? Dlatego, że to, że tron papieski objął człowiek z kraju komunistycznego, człowiek wybitny intelektualista, który współpracował z, ze Stanami Zjednoczonymi w dziele obalenia komunizmu, było bardzo dolegliwe i niewygodne dla państw komunistycznych. Jan Paweł drugi był papieżem, który znał komunizm. Znał go od podszewki, żył w tym kraju, wiedział, jak on wygląda. Nie miał złudzeń do komunizmu, takie jakie miało wielu hierarchów posoborowych, którzy, którzy uważali, że z komunizmem można się dogadać, że z komunizmem trzeba współpracować, że w komunizmie są, jest jakieś chrześcijańskie przesłanie. To wszystko były takie brednie, w które wierzyli wyznawcy wypaczonych nauk, pseudonauk drugiego Soboru Watykańskiego, tych pseudonauk, które z samym Soborem nic nie miały wspólnego, ale były, były to takie zabobony bardzo e, popularne. I e, niewątpliwie Jan Paweł drugi zmobilizował Kościół i wiernych do walki z komunizmem. To najlepiej było widać w Polsce, kiedy owocem pierwszej pielgrzymki papieża do ojczyzny e, było powstanie Solidarności. To dzięki temu, że Polacy pojawili się na pielgrzym, na spotkaniach z papieżem w całej w Polsce w czasie pierwszej jego wizyty w kraju, To miał, miało miejsce zjawisko policzenia się. Polacy, którzy do tej pory od czterdziestu lat byli przeświadczeni, że są słabi, nieliczni w zderzeniu z tyranią komunistyczną, to nagle zobaczyli, że nas są miliony. Poczuli swoją siłę i ta siła pozwoliła im się zmobilizować, stworzyć Solidarność, czyli taki pierwszy dziesięciomilionową opozycję legalną, antykomunistyczną. I to wszystko było nie dopuszcze-, nie do dopuszczenia przez komunistów. Też nieprzypadkowo zamach miał trzynastego, miał miejsce w maju, bo rozprawa z Solidarnością miała miejsce w osiemdziesiątym kilka miesięcy później. Już w grudniu wprowadzono stan wojenny i zdławiono, zdławiono Solidarność. Niemniej w, nie ma wątpliwości, że była to decyzja komunistów.
Warto dodać, że Turek Ali Agca został zatrzymany przez siostrę zakonną, która stanęła na jego drodze i oczywiście był przeświadczony, że papieża zabił. Tak się jednak nie stało. Dzięki, jak to sam święty Jan Paweł drugi później powiedział, wstawiennictwu Matki Boskiej Fatimskiej, której zresztą specjalną, specjalny kult rozpoczął się w, po wyzdrowieniu Ojca Świętego Jana Pawła drugiego. Ta kula zresztą, która została wyjęta z boku, z biodra Jana Pawła drugiego, ona się znalazła w koronie Matki Boskiej Fatimskiej. Okazało się, że Jan Paweł nie tylko nie żywi nienawiści do zamachowca, ale nawet odwiedził go w celi i, i po prostu mu szczerze po chrześcijańsku wybaczył. Natomiast ten ruch dziesięciomilionowy, o którym Janek tu wspominał, był to największy ruch związkowy w Europie. Nawet Europa Zachodnia nie posiadała tak silnych związków zawodowych, tak demokratycznych, tak spontanicznych i tak powstających w sposób naturalny. Ta Solidarność, która wtedy kiełkowała, była ruchem zupełnie innym niż dzisiaj młodzi ludzie mogą znać, ponieważ dzisiaj ruchy związkowe są bardzo mocno związane z polityką. Natomiast Solidarność była tym ruchem oddolnym, tym ruchem robotników, ale i inteligencji. To były połączone siły, gdzie rzeczywiście ludzie, ja byłem w czasie pierwszej, drugiej, trzeciej, każdej następnej pielgrzymki starałem się być oczywiście jako mały dzieciak w tej, przy pierwszej pielgrzymce, ale widziałem ten ogrom tłumów, który nie był wtedy pokazywany w telewizji. Gdy zobaczycie Państwo materiały z placu Dziś placu Piłsudskiego, przed grobem Nieznanego Żołnierza, gdzie padły słynne słowa: niech stąpi duch twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi, to kamery telewizji P R L-owskiej, T V P, pokazywały tak zwane ciasne plany. Chodziło o to, żeby pokazać ewentualnie mówiącego papieża na tle biskupów, natomiast nie pokazywać tych rzesz ludzi, które sięgały praktycznie aż po ulicę Marszałkowską, były w zasadzie wszędzie. Jan Paweł drugi przetrwał ten zamach, aczkolwiek ten zamach odbił się mocno na jego zdrowiu i prawdopodobnie był przyczyną jego późniejszych powikłań chorobowych, problemów z poruszaniem się w wieku późniejszym. Niewątpliwie trzeba przyznać, że zamach, który został dokonany trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku na, w czasie audiencji generalnej, gdy papież przejeżdżał swoim papamobile wśród tłumu wiernych, był takim znakiem od, można dzisiaj powiedzieć, że jeżeli ktoś jest osobą wierzącą, znakiem od Boga, że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych i nawet ktoś, kto strzela z kilku metrów, może chybić. Ktoś strzela, Pan Bóg kulę nosi i papież Jan Paweł drugi dzięki temu, że przeżył, był papieżem przez dwadzieścia siedem lat, to był bardzo długi pontyfikat i bardzo znaczący dla Polski i o tym musimy pamiętać.
Znaczący także dla świata, bo dziedzictwo intelektualne, które zostawił nam Jan Paweł drugi, jest, jest niestety dzisiaj zapomniane. Papież w Polsce, to była ciężka praca środowisk, które chcą wykorzenić katolicyzm w Polsce, sprowadziły papieża do miłego, sympatycznego dziadzia od kremówek, byśmy jako Polacy zapomnieli o jego encyklikach, jego nauczaniu, jego homiliach. To jest też taka obrzydliwa zasługa dużej części naszego kleru, prasy katolickiej, hierarchów, którzy niepomni są na nauczanie Jana Pawła drugiego. No wystarczy przypomnieć, co mówił Jan Paweł drugi o aborcji. Mówił, że naród, który zabija swoje dzieci, jest narodem bez przyszłości. I dzisiaj te słowa nie robią większego znaczenia, nie, nie, nie wpływają na, na nie, nie zobowiązują do pewnej aktywności na przykład hierarchów czy, czy prasy katolickiej, która powinna w tym temacie być bardzo zaangażowana. Andrzej powiedział o Ali Akczy, o tym, że Jan Paweł drugi mu wybaczył, ale niestety Ali Akcza jest przykładem człowieka, który Odrzucił tą łaskę, nie chciał stanąć w prawdzie, nie chciał powiedzieć, jak było. Od dekad mnoży kolejne fałszywe teorie dotyczące, dotyczące tego, jak, co się stało na placu Świętego Piotra, kto, kto jego finansował, kto nim kierował, jakie były motywacje. Ważna jest także kwestia tego, żeby okoliczności zamachu i okoliczności w udziału agentów z P R L-u w tym zamachu możemy poznać dzięki pracy Instytutu Pamięci Narodowej. Okazało się, że wokół papieża byli agenci, także osoby duchowne, które donosiły na niego i które w pewnym stopniu współodpowiadały za ten zamach. Dzisiaj też warto pamiętać o tym, że Jan, kiedy żyjemy w czasach, kiedy Jan Paweł drugi jest papieżem szkalowanym przez środowiska lewicowe i pseudoliberalne, to jest taka forma kolejnego zamachu na Jana Pawła drugiego. Zapomniane zostały jego zasługi i został, i jest narzucane na niego, są różne obrzydliwe sformułowania, pomówienia, które nie znajdują żadnego odzwierciedlenia w rzeczywistości, a służą tylko splugawieniu tej postaci. Co jest łatwiejsze, bo niestety w naszych środowiskach klerykalnych pamięć o Janie Pawle drugim została, została,
Przekręcona troszeczkę, wypaczona.
została, została wypaczona, sprowadzona do takiego banału. Staruszka, który wspomina kremówki, młodość i zupełnie nie pamiętamy dzisiaj o nauczaniu Jana Pawła drugiego, o tym, że Jan Paweł drugi był papieżem, który zostawił nam gigantyczne intelektualne dziedzictwo.
Młodość, młodość.
Dziedzictwo, które bardzo dobrze odpowiada na wszystkie wyzwania, przed którymi stoimy. To Jan Paweł drugi był twórcą, jednym z takich teologów narodu polskiego. Mówił o tym, jak potrzeba, potrzebne jest zachowanie nam niepodległego państwa, suwerenności, tożsamości narodowej. Odwoływał się przy tym do, do naszej kultury i wielokrotnie ją podkreślał. A dzisiaj żyjemy w czasach, w których ta suwerenność jest nam nieustannie od, odbierana i warto by było w, przypomnieć słowa Jana Pawła drugiego o tym, dlaczego naród nam jest potrzebny, dlaczego własne państwo jest nam potrzebne. Żyjemy w czasach, gdzie z programów nauczania jest wykreślane całe dziedzictwo intelektualne nasze polskie, kulturowe, zachodnioeuropejskie. I warto by było pamiętać, mieć w sercu to nauczanie dotyczące tych treści kulturowych, które Jan Paweł drugi miał w, w, które przekazywał. Żyjemy w czasach, w których mamy tęczową rewolucję i negowanie faktów biologicznych, a Jan Paweł drugi bardzo dobrze opracował teologię życia seksualnego człowieka, o tym, jak, jak ono powinno być uporządkowane i dlaczego. I to jest całe, całe dziedzictwo intelektualne, które zostało wyrzucone. Dzisiaj, dzisiaj nie ma dyskusji. Dzisiaj na kazaniach słyszymy jakieś dziwne opowieści, opowieści dziwnej treści z, o, od księży, zamiast, zamiast na przykład refleksji nad tym, co mówił nam Jan Paweł drugi. I to jest taki kolejny zamach na Jana Pawła. Tych zamachów mamy kilka.
Kończąc w zasadzie już, ponieważ mówimy to ze względu na to, że dziś przypada rocznica zamachu na Jana Pawła drugiego, warto powtórzyć, bo niedziela zesłania Ducha Świętego i w zasadzie tej rocznicy pielgrzymki w siedemdziesiątym ósmym roku, dziewiątym, kiedy Jan Paweł drugi grzmiał na placu Zwycięstwa, na placu dzisiejszym Piłsudskiego: niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi.
Ja, syn polskiej ziemi, a zarazem ja, Jan Paweł drugi papież.
I z tą refleksją pozostawiamy Państwa. Proszę się zagłębić, tak jak Janek mówił, w encykliki Jana Pawła drugiego, nie tylko oglądać relacje, które gdzieś są powrzucane, jak pięknie opowiada o swojej młodości, o dzieciństwie, o tym, co pamięta z Wadowic. To są bardzo piękne i cenne i wzruszające wspomnienia. Wiara nie jest jednak po to, żeby nas wzruszać, wiara jest po to, żeby nią żyć. I z tym pozostawiamy Państwa AndrzejKozera.
JanBodakowski.
Ja, syn polskiej ziemi, a zarazem ja, Jan Paweł drugi papież. Wołam z całej głębi tego tysiąclecia. Wołam przed dzień święta zesłania. Wołam wraz z wami wszystkimi. Niech stąpi duch Twój. Niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi.